Wspomnieć i jeszcze jedną rzeczą jest temat polyfillsów, czyli to, co się pojawiało już od dłuższego czasu, w sensie podrzuciłem ten temat też x czasu temu. No i case jest taki, że na chwilę obecną trzeba, że tak powiem, zainwestować troszkę czasu w rekonesans, zobaczyć, jakie są różnice pomiędzy wersjami, gdzie interesuje nas przez przeskok o jednego <laughs> Syliusowego majora do góry, czyli powiedzmy z 1.8 do 1.9, z 1.9 do 1.10 i tak dalej. Zobaczyć, jakie tam są różnice i co można ewentualnie wyprodukować w ramach danego polyfillsa, żeby proces migracyjny z przestarzałego Syliusa do powiedzmy nowszego zdecydowanie uprościć, bo w mojej opinii jest to temat, który również nie tylko nam jako firmie, ale osobom, nazwijmy to w internecie, może pozwolić przyspieszyć proces migracji na nowsze narzędzie, znaczy, no po prostu nowszego Syliusa, tak? Tym bardziej, że te stare są już od dłuższego czasu niewspierane.
A ja tutaj się zapytam, czy to, że czasami jest potrzeba nadpisywania jakichś klas syliusowych, nie przeszkodzi nam właśnie w tych automatach, bo chyba w większości projektów, tak mi się wydaje, że coś zawsze gdzieś nadpiszemy, bo coś robi coś nie tak, jakbyśmy chcieli, albo po prostu nawet zadanie biznesowo po prostu tego wymaga. I teraz jeżeli my będziemy migrowali, no to kurczę, ja tego nie widzę, bo nasze projekty w dużej mierze się o kustomizacje różne odbywają.
Tylko...
Jeżeli jest to zrobione dobrze, czyli używasz dekoratorów, to pamiętaj, że możesz po pierwsze ustawić priorytet dekoracji, czyli polyfillsa możesz ustawić powiedzmy jako drugi w kolejności, a gdzie pierwszym będzie zawsze twoja dekoracja.
No właśnie, chciałem.
Poza tym tak chyba out of the box w Symfony, jeżeli masz to w projekcie, to domyślnie w ten sposób działa, że vendory są po prostu po kolei i wiesz, w bebechach nic nie zmieniasz, a podstawowym założeniem tego narzędzia jest to, znaczy podstawowym założeniem, może niekoniecznie narzędzia, ale tego podejścia jest to, że załóżmy Sylius 1.8 versus 1.9 wywala jakieś serwisy albo zmienia im ID-ki, albo pewien proces, który był w 1.8, w 1.9 już nie występuje i musisz ten proces w pewnym sensie przywrócić, oczywiście zachowując poprawność działania w 1.9, no to powinno być to możliwe, nie?
To domyślnie działa, tak.
A, czyli chcesz, przepraszam, nie do końca wcześniej zrozumiałem, czyli chcesz zrobić polyfillsa, który tak jakby mogę sobie użyć swojego polyfilla w Syliusie 1.9, żeby mi Sylius 1.9 działał z moim projektem. Czyli jakby dla nowszego Syliusa robić jakby kompatybilność wsteczną.
Tak. I załóżmy, że masz w tym momencie projekt 1.1.5 i chciałbyś 1.10, nie?
Bo już ci powiem, co myślałem. Myślałem, że chcesz robić te polyfillsy, ale nie rozumiałem, jak chcesz tym migrować, bo jakby mam tego Syliusa 1.6, nie?
No i nie zmigruję Syliusa 1.6 najpierw na polyfilla, żeby korzystać z polyfilla do 1.1, 11, tylko od razu mogę na 1.11, ale rozumiem, że chodzi Ci o to, żeby zrobić polyfilla, który sprawi, że Sylius 1.11 będzie działał jak 1.6 na przykład.
Nie, bardziej na zasadzie, jeżeli masz Syliusa 1.5 zainstalowanego jako twój projekt, no to Polyfilla 1.5, 1.6, 1.6, 1.7, 1.7, 1.8 i tak dalej, w zależności od tego, którą wersję minimalną bierzemy sobie na tapetę. Wiadomo, im więcej takich wersji damy sobie na tapetę, tym trudniej będzie to utrzymać i trudniej będzie tym zarządzać. Tym bardziej, że pomiędzy wersją 1 a powiedzmy 2 mogą być tak kosmiczne rozjazdy, że na przykład przygotowanie odpowiedniego polyfilla, który zapewniłby wsparcie wsteczne, może być niewykonalne totalnie. Nie? Dlatego powiedziałem, że tutaj trzeba zrobić najpierw research, trzeba znaleźć ochotnika, który mógłby to zrobić i zweryfikować, w jaki sposób możemy do tego tematu podejść.
Ja tylko dodam, ale to Irek tutaj proszę.
Irek właśnie chyba.
Ja tylko chciałem zadać pytanie takie do Damiana może bardziej. Jak często to się może przydać, te polyfillsy? To znaczy requestów tak.
Ja chciałem to samo zadać, dokładnie. Też mi się.
Bo nakład pracy wydaje się duży, jakby koncepcyjnie idea jest świetna i bardzo mi się podoba. Pytanie, czy to się opłaci, nie?
No to jest bardzo dobre pytanie. To jest bardzo dobre pytanie, bo patrząc jakby to nawet nie do mnie, ale do was wszystkich po projektach, w których siedzicie, to chyba każdy z was powie, że to się rzadko zdarza.
Jeszcze pozostaje temat innych zależności, które mogą spowodować konflikt, inne paczki i tak dalej. To byłoby to chyba dużym wyzwaniem.
Mega, mega ciężkie, jeżeli chodzi o zależności. Przykładowo ja uwielbiam zmianę 1.9.5 do 1.9.6, gdzie jest API enable false na true, gdzie tego klucza wcześniej nie było, więc to jest breaking change, ale to nie jest breaking change, pamiętajcie, to jest at experimental, to może być złamane.
Tak. Tak. Mieliśmy, przerabialiśmy to w naszym projekcie.
Nieważne, że wszyscy tego używają, ale co.
No właśnie, i <laughs> przez takie rzeczy, nie, to nam się komplikuje sprawa. Znaczy inaczej, temat jest fajny, a temat też jest szeroki, nie? Jakby i zastanówmy się, czy jesteśmy w stanie każdy case tutaj pokryć, byłoby ciężko, no a
Na pewno każdego case'u nie pokryjemy, no bo siłą rzeczy case wygląda tak, że no, to są Syliusy, tak?
no tak.
Po prostu. Ale wydaje
Pytanie.
Nawet wiecie, no nawet Symfony się zdarzały takie rzeczy, nie?
mi się, że...
Więc czy tam do Krina, czy już nie pamiętam.
Nie, no jasne, wiesz, każdemu się zdarzają.
No o Laravelu to nie będę wspominał,
Jasne, każdemu się zdarzają. Ale
Irek się zgłasza, przepraszam.
a to już od nowe, dobra, myślałem, że to
tak.
Nie, to ja muszę anulować.
tamte.
Aha.
A, dobra.
Nie, no słuchajcie, case jest taki, że nie jesteśmy jedynymi użytkownikami Syliusa, nie jesteśmy jedynymi deweloperami Syliusa. Zawsze można to pomyśleć o tym w kontekście open source'a, żeby było to narzędzie, które również mogłoby być po prostu w większości projektów lub po prostu w wielu projektach, żeby każdy miał cząstkę BitBaga i tyle. To jest jeden z podpunktów, bo być może szukając polyfillsów ktoś znajdzie jeszcze inne pluginy, o których być może nie słyszał lub nie wiedział. To jest jedna z rzeczy. Dwa, jeżeli to by się udało zrobić w odpowiedni sposób, oczywiście przy założeniu, że nigdy nie uda się zrobić stuprocentowego polyfilla, żeby przemigrować po prostu vendorem, install vendor, ja miałem 1.5, mam 1.11, no tak nigdy się nie uda, ale jeżeli uda nam się ogarnąć rzeczy, które powstają chociażby pomiędzy 1.9, 1.10 a 1.11, a w przypadku naszych pluginów jest serio wysyp takich rzeczy, albo te Syliusy zmieniły sobie alias dla serwisu i trzeba to teraz compiler passem łatać.
No właśnie. No, o właśnie, no.
I to jest case tego typu, że można to ogarnąć polyfillsem, którego można zainstalować, znaczy to jest jeden z, tak? Zamiast robić kopiuj wklej tego samego compiler passa pomiędzy 10 projektów.
No tylko...
Tym bardziej, że jeżeli znajdziemy jakiś bubble w przyszłości jeszcze, no to ten plugin, w sensie ten polyfill możemy rozwijać, rozbudować nowa wersja i cyk, wszystkie, które z tego korzystają, również mają tego fixa wrzuconego w siebie. Najprościej w świecie.
Ja się zgadzam, zanim Piotrek jeszcze tutaj głos może ten. Jedna rzecz jakby, bo zobaczcie, mamy dużo rzeczy do zrobienia, nie? I ja te polyfillsy bym gdzieś zepchnął tak z priorytetem na dół, bo to jest fajne, ale nadal możemy kopiować, bo nawet mając tego polyfillsa wychodzą jakieś chochliki, gdzie i tak trzeba zajrzeć w ten kod, zobaczyć, podmienić jakiś serwis, bo się okazuje, że zrobili jakiegoś breaking change'a, którego nie powinni, więc i tak nie jak wiecie, też jakby damy powiedzmy jakiemuś juniorowi i powiem mu, dobra, to powinno ci zadziałać, to on i tak będzie grzebał, bo wszystko mu tego nie załatwi, nie? Więc pamiętajmy o tym, że nie rozwiązuje, nigdy tutaj nie rozwiążemy w 100% każdego problemu i tak trzeba będzie grzebać i tak będzie trzeba gdzieś tam zaglądać pewnie, więc ja bym gdzieś to zepchnął na priorytet niski, bo to jest mega fajne, ale są te tematy, które gdzieś tam wcześniej poruszyliśmy, czy jeszcze gdzieś tam mamy, na pewno nam zjedzą kupę czasu, nie?
Jasne, jak najbardziej.
Bo też chciałbym, żebyśmy tak.
Jasne, tutaj ta lista, agenda nie przedstawia priorytetu, żebyśmy się, że tak powiem, zrozumieli.
No, nie, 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 tylko żebyśmy też sobie w głowie poukładali, nie? Jak to tam do tego podejść.
Jasne, to jest po prostu temat pod dyskusję, że tak powiem, został poddany pod dyskusję celem zweryfikowania, czy jego przydatności i ogólnie tego, czy go chcemy, a to czy i kiedy go zrealizujemy, to jest
Dokładnie. No, tak. Ja myślę, że chcieć to tak pytanie jakby kiedy, nie? Bo jakby dajmy sobie to niższy priorytet i wróćmy do tego później.
jasne.
Piotr.
Jasne, słuchamy Cię, Piotrze.
Ja myślę tylko odnośnie tego polyfilla, mega ciężko, bo to nie są takie zmiany, jak jest między PHP 1, załóżmy 7.4, 8.0, jak robi na przykład Symfony, że tam jakieś funkcje dochodzą, że tam jest jakaś inna obsługa. A to, co chciałem dodać, myślę, że bardziej byłoby lepszym rozwiązaniem tutaj, żeby pójść w rektor i ewentualnie próbować jakimiś rulesami nadrobić to, co jest rzeczywiście do zmiany w jakiejś konfiguracji.
No, ja myślę, że tutaj masz rację, no, że to może być bardziej obiecujące. Natomiast też nie wiem, czy to nie, jakby te wszystkie argumenty za pracochłonnością to są dalej jakby.
Znaczy tak, to i tak będziesz musiał zerknąć do tego, nie? To nie jest tak, że to będzie takie, że do it for me i nagle magic i jest koniec, nie? I jest zrobione.
Tak, no. Tylko tamten to też, nie?
Jasne, żebyśmy też zrozumieli, żebyśmy się zrozumieli, pod stwierdzeniem Sylius Polyfills, ja nie mam dokładnie w 100% na myśli, robimy konkretne
To też pamiętam.
Rozwiązanie tego.
polyfillsy, tak, że robimy to w ten sposób. To, co ja powiedziałem, to o czym wspomniałem, to jest jeden ze sposobów możliwych do implementacji, a to, czy jest ich więcej, no to już jest kwestia zupełnie niezależna.
Tak. No tak, bo jest tak, dokładnie, nie? Słuchajcie, bo jesteśmy 2 minuty po
Inaczej, zgłosiłem potrzebę.
Tak, jesteśmy 2 minuty po.
czasie, nie? Czy ktoś jeszcze gdzieś w te 3 minuty, powiedzmy, żebyśmy do 20 sobie zamknęli, coś chciałby tutaj ważnego, wszelkie głosy?
Ja bym chciał dodać tylko, bo Webpack, myślę, że ważny temat. Myślę, że Webpacka zrobić jako recipe, nieważne jak, ważne, żeby to działało jako recipe u nas nasze, jako metadata albo cokolwiek i żeby nie trzymać tego bezpośrednio w skeletonie, bo to się może zmienić po prostu i nie jestem
I w ogóle jeszcze co do Webpacka, jak mogę dodać, używać Webpacka, bo nie, boję się, mam nadzieję, że nie, że gdzieś jeszcze w jakichś nowych projektach Gulpa ktoś może używać czy coś takiego. Wiem, że to jest temat taki frontendowy troszeczkę, ale też mega uważam ważny, żeby używać Webpacka, bo
Tak. To ja